Cześć kochani, Wojciech Wesolowski, witam Cię w kolejnej lekcji, w kolejnej lekcji mojego kursu. To jest też część darmowa tego kursu. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jakie popełniają najczęściej błędy początkujący youtuberzy. Dlaczego to jest bardzo ważne? Zanim przejdziemy do materiału, gdzie opowiem Ci o, w ogóle o pomysłach na kanał, o tym, co dzisiaj jest trendy, co możecie zrobić, a później sobie omówimy właśnie taki szczegółowy biznesplan, pokażę Ci, jak zaplanować, bo jest to bardzo ważne. Chciałbym, żebyś w ogóle traktował zawód youtubera jako, jako biznes. Pamiętaj, i to będę podkreślał wiele razy na tym szkoleniu, żaden biznes po prostu nie będzie osiągał efektu, nie będzie osiągał wyników, jeśli nie będziesz wiedział, dokąd zmierzasz. I poświęcimy całemu planowaniu kanału na pewno jedną długą lekcję. Potem Ci pokażę kilka przykładów tego na, na podstawie kilku niszy, w jaki sposób sobie zaplanować, co trzeba wziąć pod uwagę, co trzeba uwzględnić, do tego byś po prostu w przyszłości wiedział, dokąd zmierzasz. I tutaj z tym, co teraz mówię, wiąże się pierwszy właśnie błąd, który najczęściej ludzie popełniają, to jest po prostu brak koncepcji, czyli tego, co mówiłem, czyli brak planu, brak wizji na swój kanał, brak wizji takiej długofalowej, bo wiadomo, możesz mieć jakiś pomysł, który wow, coś, co cię nakręci, ale ważne, byś sobie po prostu to rozpisał krok w kroku, dokładnie co powinieneś zrobić, jak ma się rozwijać ten kanał, dokąd zmierzasz, skąd będziesz brał środki później, w jaki sposób będziesz zarabiał i żebyś też po prostu uwzględnił w tym biznesplanie nie tylko po prostu zarabianie jako partner YouTube'a, ale też po prostu inne możliwości zarabiania na tym kanale, czyli na przykład wprowadzenia własnych produktów, czy wprowadzenia jakiegoś newslettera, czy jakichś gadżetów i tak dalej, i tak dalej. O tym będziemy omówili w kolejnym etapie, czyli jeden z, kole- z pierwszych błędów, najważniejszych błędów to jest to, że ludzie myślą, wow, założę kanał, a nie stworzyli sobie właśnie biznesplanu po to, by wiedzieć, w jaki sposób to robić poprawnie. Brak przygotowania to jest kolejny, kolejny błąd i też na jednej z lekcji pokażę Ci, jak za pomocą sztucznej inteligencji, jak za pomocą sztucznej inteligencji będziesz miał świetne pomysły, świetne materiały na to, byś mógł realizować ciekawe materiały na swój kanał. Pokażę Ci w kilku niszach, jak napisać taki scenariusz, jak sobie go opracować, jak dzięki sztucznej inteligencji byś miał mnóstwo pomysłów, setki pomysłów na, na filmy w Twojej niszy. Kwestia tylko umiejętności użycia odpowiedniego narzędzia, potem przełożenia tej koncepcji na, na po prostu na rezultaty. Więc pamiętaj, musisz być przygotowany, musisz ruszyć i też trochę Ci podpowiem, tak? Ja też uważam, że brak przygotowania to jest to, że musisz wiedzieć z wyprzedzeniem, tak jak ja na przykład sobie tutaj na tej tablicy jest mnóstwo zapisanych pomysłów na filmie, ja tutaj cały czas doklejam i tak dalej, i tak dalej. Ja zawsze wiem do przodu, czyli mam co najmniej dziesięć piętnaście pomysłów do przodu na kolejny materiał wideo, tak?
Zaproponuję Ci to, to w kolejnym kursie, żebyś zrobił taką checklistę, dostaniesz ode mnie taką checklistę materiałów dodatkowych, będzie tam do pobrania takie materiały, gdzie byś sobie tworzył właśnie takie pomysły, taką listę, niekończącą się listę pomysłów na Twoje materiały, cokolwiek Ci przychodzi do głowy, będziesz tam notował, po to, by zawsze po prostu być przygotowanym, zawsze mieć po prostu do przodu myśleć i zawsze mieć gotowe materiały na następne, na następne filmy wideo. Zła jakość dźwięku i obrazu. Pamiętaj, że bardzo źle się ogląda materiały, jeśli na przykład dźwięk nie zgadza się do tego, co ja mówię ustami. Czasami tak się zdarza, jeśli nagrywamy. Akurat ten materiał nagrywam w darmowym narzędziu, o tym też Ci powiem. Jeśli byś chciał na przykład robić takie szkolenia, które wyglądają podobnie jak, jak to, czyli pokazuję slajdy i siebie, pokażę Ci, jak możesz wykorzystać odpowiednie narzędzie, które dla Ciebie wszystko zrobi. Jest to bardzo łatwe. Omówimy też po prostu, co powinien zrobić. Pokażę Ci też taki sprzęt budżetowy, który powinien sobie kupić. Oczywiście na przykład jeśli nagrywasz telefonem, no to też Ci pokażę, że warto mieć na przykład mikrofon krawatowy, więc wskażę Ci dokładnie firmę, z której ja korzystam z takiego mikrofonu. Warto czasami wydać te parę złotych, po prostu, żeby ta jakość była lepsza. I pamiętaj, no, że minimalna jakość jaka jest, to jest H D. Ja czasami jak nagrywałem jakimś dziwnym urządzeniem coś szybko dla kursantów, to czasami ta jakość była gorsza, ale wtedy po prostu był materiał taki dodatkowy, bonusowy dla kursantów, a tak to staram się minimum tę jakość H D zachować i to jest minimalna jakość, jaką powinieneś utrzymać. Następnym błędem, czyli błąd numer cztery, no to znowu troszeczkę z tym planowaniem i z tym biznesplanem, będę do tego wracał za jakiś czas, ale to jest brak regularności. I ja uważam, jeśli jesteś początkującym youtuberem, no to jest minimum raz w tygodniu nowy materiał, to jest minimum raz w tygodniu nowy materiał. Wiadomo, że jeśli mamy kanał, warto tych materiałów troszeczkę wrzucać więcej. Ja sam staram się wrzucać dwa, trzy w tygodniu, czasami mam taką regularność, że prawie codziennie coś wrzucam, ale minimum raz w tygodniu to jest minimalna ilość, jaką powinniśmy uwzględnić przy planowaniu, przy robieniu biznesplanu, co najmniej raz w tygodniu umieszczamy. I jeszcze lepiej, jeśli sobie zaplanujemy to, że będzie to o stałym dniu i stałej porze. Tak przyzwyczajamy widzów, że na przykład w środę o dziewiętnastej pokazuje się nowy materiał. Na szczęście na, na YouTubie mamy coś takiego, że możemy po prostu sobie ustawić premiery, można na przykład wrzucić sobie kilka filmów do przodu i to też jest bardzo ważna strategia, tak żeby sobie nagrać trzy cztery odcinki do przodu i po prostu ustawić premierę, wtedy masz taki zapas, wiesz, że masz cały miesiąc na to, by zrealizować kolejne materiały, no i wiesz, że po prostu będziesz w stanie tą ciągłość utrzymać. No i pamiętaj, że wujek Google i w ogóle YouTube lubi po prostu systematyczność, każdy lubi to, żeby cały czas były nowe materiały i na pewno takie kanały są częściej promowane po prostu na, na różnych mediach społecznościowych czy potem wyszukiwarkach. Nieodpowiedni czas trwania filmów, to też jest bardzo ważne. Jak widzisz, ja lubię krótkie filmy, ja staram się maksymalnie kręcić filmy, które są piętnaście minut. Jeśli coś się wydarzy, czyli mam dany materiał, który wymaga dłuższego omówienia, najczęściej robię tak, że dzielę to na dwie części. Nie bój się, dziel na, na dwie części. To jest też bardzo ważne, żeby też nie przegadać, żeby te filmy nie trwały po pół godziny, żeby to było w miarę klarowne, w miarę szybko, szybkie.
Nie lej wody, lepiej krótszy materiał, albo na przykład dwa odcinki niż bardzo długi w jednym tasiemcu. Oczywiście na przykład jeśli są wywiady, czasami się nie da tego pokroić i wtedy jest ten materiał dłuższy, ale też jeśli na przykład ja zapraszam osoby na wywiady, a kilka takich wywiadów miałem, staram się wtedy w czterdziestu pięciu minutach zmieścić, tak? Czyli pamiętaj, czas jest bardzo ważny. Będziemy też o tym mówili przy analizie, przy analizie później filmów. Jeśli już zaczniesz nagrywać, będziesz wiedział po prostu, jakie filmy są u Ciebie najczęściej oglądane i, i będziesz o tym dokładnie sobie zdawał sprawę, jakie długości powinieneś na, na, nagrywać. Zła edycja filmów, czyli zbyt wiele cięć, słabe cięcia, źle dobrana muzyka i tak dalej, i tak dalej. To są kolejne aspekty, które, które trzeba uwzględnić. I na przykład jeśli ja nagrywam taki materiał, który jak teraz, czyli mam taki pokaz slajdów i je przesuwam, staram się po prostu nagrywać w jednym ciągu. Każdy ma jakieś błędy, czasami troszeczkę seplenie, czasami mówię za szybko, staram się zwolnić tempa, ale po prostu staram się nagrywać w jednym, w jednym ciągu, staram się nie robić cięć dziwnych, dziwnych przejść i tak dalej, i tak dalej. Co za dużo, to niezdrowo, pamiętaj, to nie mają być wodotryski, ma być to fajny materiał merytoryczny, jeszcze nie wiem, jaki będziesz prowadził kanał, ale warto, żeby też to po prostu sobie uwzględnić. Brak interakcji z widzami jest to, jest to kolejna rzecz, którą powinieneś uwzględnić, czyli jeśli ktoś ci pisze komentarz, pamiętaj, zawsze podziękuj, zawsze odpowiedz na komentarz, szczególnie na początku tej, temu, tej, temu etapowi, kiedy po prostu twój kanał zaczyna rosnąć. Dlaczego? Po pierwsze, ten widz częściej wróci. Po drugie, mamy taką gwarancję, jeśli ty odpowiesz na komentarz, czyli nastąpiła ta interakcja między tobą a widzem, że po prostu platforma będzie polecała twoje materiały, bo nastąpiła ta interakcja, więc zadbaj o tego widza, który jest cenny i odpowiedz mu po prostu bardzo krótko, czasami na ten komentarz, czasami wystarczy jedno, dwa zdania, czasami dać serducho i coś napisać, jest to o wiele miłe. No i od czasu do czasu warto, jeśli już potem zaczyna twój kanał rosnąć, po prostu robić live'y, żeby ten widz mógł się wypowiedzieć po prostu na żywo na twoim kanale. Ósmy błąd, który też często początkujący youtuberzy, że nagrywają jakieś materiały i zapominają o promocji tych materiałów, czyli nie wrzucają ich na, na inne portale społecznościowe, nie pokazują w sieci, że coś robią, że coś tworzą, nie linkują też na przykład z Facebooka do, do YouTube'a, z własnego bloga do YouTube'a i tak dalej, i tak dalej, nie starają się robić tej interakcji. No i czasami warto też pomyśleć o takiej płatnej promocji, czyli wykupić na filmy, które są oglądalne po prostu płatnym, płatną promocję. I uwierz mi, że to może już być budżet trzy cztery złote dziennie przez jakieś dziesięć dni. Warto czasami popromować ten film, warto po prostu dać trochę zarobić platformie, po to, by w późniejszym czasie ona bardziej jeszcze promowała twoje materiały. Najczęściej popełnianym błędem jest to, że złe miniaturki i złe tytuły. Pamiętaj, że tytuł filmu musi być adekwatny do tego, co mówisz na filmie. Pamiętaj, że dzisiaj sztuczna inteligencja i, i jakby Systemy, które sprawdzają twoje treści, potrafią dokładnie określić w każdym języku, o czym ty mówisz i po prostu nie możesz lać, lać wody, tak? Czyli nie możesz wprowadzać klienta w błąd, nie możesz wprowadzać ludzi w błąd, czyli coś innego obiecać na filmie, a co innego realizować w materiale. Musi to być spójne, musisz mówić na temat, musisz mówić na temat, który zawiera właśnie miniaturka i która jest określona miniaturka, a nie po prostu całkowicie odbiegać od tematu. Jeśli to jest na przykład dziesięć błędów początkujących youtuberów, no to wiadomo, że mówię o tych dziesięciu błędach, a nie mówię teraz na przykład, nie wiem, o tworzeniu stron internetowych, tak? Więc pamiętaj, musisz po prostu mówić to, co obiecałeś, czyli co napisałeś w tytule i to, co na, na obiecałeś w miniaturce, bo inaczej po prostu twój film zacznie ginąć wśród tysięcy innych filmów, nie będzie promowanych, no bo nikt tego nie lubi, żeby wprowadzać klienta w błąd. No i bardzo trzeba patrzeć na to, jak długo jesteś w stanie utrzymać danego widza na danym filmie i jak długo jesteś w stanie po prostu z tym widzem być w interakcji, czyli jak długo ogląda ten materiał. Jest, jest to takie bardzo ważne wytyczne, ale o tym też porozmawiamy już przy dziale analityki. No i kopiowanie innych. Tutaj nie mówimy o inspiracji, tak, bo nawet o tych błędach pewno bym znalazł setki filmów, które podobne ktoś błędy wypisał. Ja akurat sobie na podstawie własnego doświadczenia, własnych klientów sam sobie wypisałem te błędy, ale pamiętaj, że to nie jest ja, no jeśli piszemy o kanale, no to, no to, no, no to być może znajdziesz materiały, jak ustawić kanał, jak zrobić, jak zrobić miniaturkę na kanale i tak dalej, i tak dalej. Być może tych materiałów jest setki, ja po prostu przepuszczam przez własny pryzmat i staram się po prostu wtłoczyć w coś własną treść, więc nie chodzi o to, żebyś się nie inspirował, ale pamiętaj, nie kopiuj w kropka w kropkę to, co robią inni, po prostu inspiracja jest ok, kopiowanie jest, jest nie ok, pamiętaj, żeby być unikalny, w inny sposób to przedstawiać, w ciekawszy być może sposób, albo na swój własny sposób. I teraz miało być dziesięć błędów, ale dorzuciłem jeszcze jeden, czyli dorzuciłem jedenasty błąd jako, jako bonus. I tu chciałem Cię ostrzec i o tym też już mówiłem parę razy, ale zawsze będę mówił, nigdy nie kupuj subskrybentów, nigdy nie kupuj ruchów na dziwnych stronach, które Ci obiecują nie wiadomo co. Dlaczego? No bo na, jakby kanał YouTube jest w stanie, czyli YouTube jest w stanie wykryć takie ruchy, wykryć, że po prostu zostałeś, że kupiłeś te, te, tych subskrybentów. Pamiętaj, że zazwyczaj to są konta tworzone przez boty, więc nic z tego nie będziesz miał, ci ludzie nigdy nie wrócą, nic nie zobaczą, a pamiętaj, liczy się ilość, nie ilość, przepraszam, nie ilość, a jakość osób, które odbierają, czyli jakość powracających twoich osób. Jeśli YouTube będzie widział, że osoby, które ma subskrybentów, wracają do twoich materiałów, jeszcze bardziej będzie je promował, więc nie strzelaj sobie w kolano, bądź cierpliwy, czasami poczekaj po prostu na efekty. Pamiętaj, że jeśli to jest biznes, to to nie jest sprint, to jest maraton, tak? Musisz być wytrwały, musisz być konsekwentny w tym, co robisz, musisz być cierpliwy w tym, co robisz.
i po prostu robić swoje, a nie starać się przeskoczyć pewne elementy, tak? Czyli teraz na przykład ktoś ci wkręci, ok, dam sobie trzy filmy, kupię sobie, nie wiem, tysiąc subskrybentów, cztery tysiące godzin oglądania i nagle będę partnerem. Nie, bo jeśli przyjdzie do weryfikacji, oni sprawdzą, że te konta są po prostu fikcyjne, nic tam się nie dzieje, ci ludzie nie wchodzą w interakcję, tylko, tylko subskrybują jakieś kanały, nie oglądają tych materiałów i tak dalej, i tak dalej, to po prostu nie przejdziesz tej weryfikacji. Więc nie daj się zrobić bambuko, nie płać portalom, które oczywiście sprzedają takie usługi, sprzedają ich w setkach, jestem przerażony. Nie ukrywam, że sam dla testów, dla testów, tak, kiedyś kupiliśmy takie usługi jakiś czas temu, żeby przetestować na jednym koncie naszego klienta, który był uparty, że on chce to kupić i wiedzieliśmy, jakie są tego nędzne efekty. Okej, ja zapraszam Cię do kolejnych lekcji, zapraszam Cię do oglądania mnie, jeśli ten materiał oglądasz, bo to jest darmowa część na YouTubie, to zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Trzymaj się, cześć.